Cześć, właśnie się rozpoczyna ostatni dzień turnieju Szturm trzygwiazdkowego. Tyle obron to jeszcze nie miałem nigdy w życiu. Nawet wyskoczył mi komunikat, pokazywanych jest tylko 30 ostatnich aktywności. Porównując do poprzednich filmów, okazuje się, że obroniłem się 37 razy i 7 razy przegrałem. Wow. Sporo tych ataków, 44 ataki. No i nic, no i lecimy dalej z turniejem. Wracamy do ustawienia z drzewem. Trzy zielone karty, aż kusi, żeby iść czerwonym, ale się troszkę boję. No chyba tak zrobię właśnie. Że użyję te czerwone karty. Tylko czy iść bez lekarza, czy i tak nie wziąć tego Fajeza. Może takie ustawienie, tylko słabe mam oddziały, kurczę. Trzy dwugwiazdkowe czerwone. Nie za dużo tych czerwonych klocków. Spróbuję trochę przeczyścić sobie planszę. A może wleci właśnie ten czerwony klocek tam na dole. Obawiam się, że już jest po temacie. Nie trafiłem z kolorami po prostu. Ale byle, żeby nie zaatakować za zero. No słabo, słabo. No przegrać z Dylgonem, który jest totalnie szturmową postacią i przeciwko trzem czerwonym klockom to trzeba mieć pecha. Przepraszam, przeciwko trzem zielonym postaciom biorą trzy czerwone, trzeba mieć pecha. Ach, mogłem zrobić jednak trzy fioletowe.
Ajajaj. Chciałbym wrócić na 1%. Tylko kolejny atak z czerwonymi, który mi nie wyszedł. Dlatego wrócę do mojego pierwotnego ustawienia. Może po prostu mam szczęście do zielonych postaci. No i zaraz będę miał down załadowaną. Chciałbym przetransportować zielone klocki wyżej. Ale nie wiem, czy nie lepiej teraz złodrzewia odpalić w tą krzewoniedźwiedzicę. Z tego powodu, żeby spowolnić regenerację many. Potrzebuję na gwałt zielonych klocków. No i nie zdążyłem się niestety wyleczyć Fajezem. Jeśli ten turniej się nie zapowiada zbyt dobrze dla mnie. Czy padnie? Kurde, niemożliwe. Uff, barbarzyńca. Okej, myślę, że się wyratuję z tej sytuacji. Niezbyt dla mnie korzystnej.
Tutaj dużą robotę zrobił Fajes. Chciałbym z powrotem dostać miniony od Down. Tutaj myślę, że zabiję tą za rolę. Ok, ten atak udało się wybronić. Czyli tak jak mówię, no nie ma co zmieniać sprawdzonego składu i tym składem już polecę do samego końca. Dante. Nie wiem, kto daje. Ach, kurde, nie przesunę tego klocka. Nie wiem, kto daje karty z ładunkami na szturmy. Ale dla mnie to dobrze. Nie zdążyłem się podleczyć, kurde. <clears throat> Będzie ciężko. Ale złodrzew może wyratować sytuację. Cudowna karta na szturmy. Okej, udało się wygrać. Zostały mi jeszcze dwa ataki. I dwie szanse na turnieju. Kurde, znowu. Znowu szybciej kliknąłem, niż chciałem. Bo kiedy jest Fajes, to nie ma sensu brać drzewa.
Ten atak jest na pewno przegrany i to nawet się nie łudzę, że cokolwiek tutaj wymyślę. Pozamiatała. Pozamiatane. Nawet nie chce mi się go grać dłużej. No, liczyłem, że moje drzewo się szybciej załaduje niż od przeciwnika. I chyba jest taka... No, oczywiście musiała wejść kaskada. Bo przecież nie mogę wygrać. Pff. Niesamowite. Z walki, którą byłem pewien, że jestem w stanie wygrać bez większych przeszkód, nagle się zrobi przegrana. Swoją drogą chyba zrobiłem błąd w ustawieniu, bo mogłem wrócić do tego, które było na samym początku, czyli dać down między Fajezem i Złodrzewiem, bo one są najtwardsze, są to najbardziej twarde postacie w mojej drużynie. I drugą walkę z rzędu Głupi już jest martwy i uzyskuje tylko dwa miniony od down. Okej, wygrałem to. 830 miejsce, także myślę, że w 1% powinienem się do jutra utrzymać bez większego problemu. A jeśli chodzi o nagrody oraz jak ustawiam obronę na poniedziałkowy turniej, to czekajcie na mój filmik jutrzejszego dnia. Na razie.